Cześć, ja jestem Moztu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale w grze, która nie jest horrorem, tylko survivalem. Gra, którą miałem już nagrać na początku istnienia mojego kanału, ale mi się jej nie chciało nagrać, więc uznałem, że po prostu sobie teraz nagram i zrobimy z tego, nie wiem, może trzyodcinkową serię. Jakby ktoś nie wiedział, to ta gra się nazywa Unturned. Polega na survivalu, jesteśmy w apokalipsie zombie. Mamy różne przedmioty. Gram akurat na jakimś serwerze multiplayer, na którym rozpoczniemy sobie naszą przygodę. Gra tutaj ze mną tylko 3 osoby, więc może ryzyko śmierci będzie małe. Nie chciałem wchodzić na takie też pełne serwery, bo bym pewnie miał lagi. Chociaż niekoniecznie. O, i to jest pierwszy zombiak i on w ten sposób wygląda. Jakby ktoś się pytał, to nie za bardzo jest ta gra podobna do Minecrafta, gdyż ma zupełnie inne taktyki i przedmioty. Grafikę też ma zupełnie inną, więc też jest to survival, ale no. I dopóki nie zdobędziemy jakiejś fajnej broni, to będzie trudno. No nie, ja się teraz wykrwawię. Bo to gówno sprawia, że się wykrwawiam. I się wykrwawię i to jest najgorsze. Dobra, mam jakieś ubranie. Mam drugie ubranie. Mam nadzieję, że na tym serwerze nie ma fall damage'u, bo wtedy mam przerąbane. Trzeba zaczekać, aż będę mógł skakać, bo znam tutaj tą mapę mniej więcej i wiem, gdzie może być taka rzecz, która mi pomoże w tym. O kurde. Dobra, już myślałem, że spadnę. O, i tu jest katana, więc katana mi się bardzo przyda. Nie jest to oczywiście najmocniejsza broń w grze, tylko zaraz dednę, więc to jest właśnie takie niefajne. Więc po prostu wejdę sobie na dach tutaj, poczekam na śmierć i jak zginę, to po prostu przyjdę tutaj po tą katanę z powrotem. Aha, czyli jednak jest fall damage. No to źle, bo nie lubię tego. Zrespawniliśmy się w tym samym miejscu. Śmierci nadal są 0. Są tu jakieś kity, ukośnik kit, na przykład policjant. Taki kit nie istnieje. To teraz ukośnik kits. Jest tylko kits generator. No to właśnie kit generator.
Aha, czyli dostaję generator. To za jeden dzień odnowienia. A zróbmy ukośnik kit gracz. Taki kit nie istnieje. Dobra. To widzę, że musimy sobie sami radzić w takim razie. Tutaj jest fall damage, więc to jest właśnie taki minus. Grałem na takich serwerach, na których nie było głównie fall damage'a. Ale skoro tutaj jest, no to trudno. Zaakceptuję to już. Uhuhuhuhu. Co my tutaj mamy? Nasza pierwsza broń palna. Na szczęście mam do niej trochę amunicji. Kapelusz. Nie, to nie jest kapelusz. O, właśnie mi znikła amunicja spod oczu. Ale tutaj właśnie to jest taki. Gdzie? Słyszałem zombiaka. Dobra, szybko to zbieraj. Mam katanę. Dobra. Mam to na dwójce ustawione, więc bardzo dobrze. Już tutaj jakieś auto, więc mógłbym w sumie teoretycznie z niego skorzystać. Ale najlepiej w głowę bić, więc zobaczmy, czy to auto ma jakieś paliwo, czy coś takiego. Nie ma paliwa. To byśmy musieli znaleźć karnister i... Pokoi mnie to, że on tam tak biegnie, bo to by też mogło oznaczać, że tam ktoś jest. I to byłby taki minusik dla mnie, bo mógłby mnie zabić. A mi się nie chce jeszcze raz tych itemów zbierać. Jest taki minusik, ale tutaj widzę, że mamy mechanika, ale nie ma tutaj nic z tego. No i zaś się... Spadaj stąd, dobra. Sorry, jeśli będziecie słyszeć moją myszkę, ale po prostu mam czuły mikrofon. I głośną myszkę też przy okazji. Hello. To jest chyba polski serwer nawet, bo... Kurwa! No i zginę, już zginę, kurde no. No i zginę już, bo mam wykrwawienie. To też jest problem, bo nie mam nic, co by mnie uleczyło. Jakiś eggs. Mogę jajka zjeść. Czy to coś mi da? Otóż nie. Dobra, idę na strych. Na strychu sobie umrę. Czy tutaj jest coś ciekawego? Nie ma. To znaczy sobie na mapie, który to był dom.
Dobra, nie będzie tu. I tutaj też itemy wypadają, bo są takie serwery, na których jest coś typu Keep Inventory. Kurde, ale jest daleko od tego. Tylko tutaj też itemy tego. Itemy znikają. Więc to jest takie niefajne. Zginąłem gdzieś w jakimś budynku na strychu. Podejrzewam, że już go nie znajdę. Już myślałem, że dostanę fall damage. Bo tak skoczyłem, ale na szczęście nie. Który to był budynek? To jest kilka budynków, to jest ten problem. Wydaje mi się, że tamten. Jezus. A bo to są te, co znikają, tak? No, przestań biegać! Dobra. Nie, to tu był, bo widzę tam drabinę. Dobra, git. Tak, to jest ten dom. To są moje rzeczy. Po prostu wezmę, założę sobie. Katany, nie wiem. Nie, niepotrzebne mi są dwie katany. Po prostu wezmę te rzeczy. I stąd sobie pójdę. Tak więc co ja miałem teraz zrobić? Pamiętam już, co miałem zrobić. Zabić kurczaka i stąd pojechać. Pojechać stąd, szukać paliwa. To jest najmądrzejsza rzecz, którą mogę zrobić w tej chwili. Wysiadam stąd. Biorę szybko katanę. I zabijam śmiecia, bo będę miał wykrwawienie przez niego. A te wykrwawienie to... O, militarne. To jest trudno powstrzymać to wykrwawienie. Trzeba by mieć bandaże, których ja oczywiście nie mam. No chodź tu. Ja nie dwóch naraz. Jeden naraz. Okej. Rzucimy to jakiś magazynek. Zupgrade'uję sobie overkilla, bo wtedy zdaje chyba, tak mi się wydaje, więcej damage'a. O nie. Ten gigaboss. On jest tak trudny do pokonania, że z moim ekwipunkiem to niemożliwe. Dobra, kochani, mamy karnister, jesteśmy ustawieni. Tylko teraz z nim nie zginąć. Dobra. Jeszcze tutaj mamy tego kłada, z którego możemy zapożyczyć trochę benzyny. Jeszcze muszę znaleźć to Do naprawiania aut. I myślę, że będzie git. Dobra, mamy do fulla zatankowane. Tam zostało trochę. Myślę, żebym pojechał teraz poszukać tej rzeczy do naprawiania auta. No. Mówię, że strasznie dziwnie się steruje tymi autami. Ale największym tutaj problemem do sterowania są motory i kłady. Tym się po prostu nie da sterować, szczerze. Nie wiem, czy tutaj można znaleźć, ale postaram się. Ale nie zwiedziłem całej tej bazy wojskowej po prostu, bo tam był ten mega zombie. Ja bym go nie zabił, ale widzę tutaj jakąś brońkę. Tylko nie wiem zbytnio, jak mam się tam dostać. Tutaj nie mogę tego rozwalić. Mamy jakiś magazynek, więc bierzemy go. Idziemy na górę. Mamy tutaj jakieś strażackie... Nie to. Strażackie ubrania. Więc one są lepsze od tych podstawowych, więc przynajmniej tyle. Ile osób jest aktualnie na serwerze? Tylko ja jestem, dobra, to nie muszę się nawet przejmować, że ktoś mnie zabije albo weźmie mi ten samochód. Nie no, kochani, ja nie wiem, jak się tam zostać. Żeby skakać, 15 minut już się nagrywa, więc jeszcze myślę, że tak z pół godzinki będzie git. Dobra, tutaj nie ma nic. Zatankuję sobie od razu karnister, bo mi się przyda. I myślę po prostu, że wymienimy sobie auto, bo jechanie tym autem jest teraz niebezpieczne. Tam w sumie może jeszcze być. Bo ja tam jeszcze nie zwiedziłem. W ogóle jeśli ktoś by chciał pograć ze mną w to albo również w jakąś inną gierkę, nie wiem, tam Minecrafta, jakieś fangame FNAFa multiplayer czy coś takiego, to zapraszam na mój serwer Discord. Mało jest tam osób i w sumie rzadko piszemy, ale jeśli ktoś by chciał, to ja tam na Discord, gdzie jestem codziennie aktywny, więc jakby ktoś chciał, to może tam do mnie napisać, na czacie napisać, czy coś takiego, to ja bardzo chętnie pogram. Na przykład jeszcze dzielę tego serwer z takim kolegą jednym, bo on też ma swój kanał. To tam on też gra w takie Apexa i w takie gry, bo ja w Apexa nie gram. Więc jak ktoś chce, to może z nim w to pograć.
Jak będzie miał czas i coś takiego, poznać się bliżej, lepiej z nami. Więc jeśli ktoś chciał, to zapraszam bardzo, link oczywiście jest w opisie. I my właśnie zajechaliśmy do galerii. Gallery. Gallery, gallery. Tutaj możemy znaleźć to do naprawiania aut, dlatego tutaj wejdę. Nie chcę strzelać, bo chyba nawet nie mam czym chyba nawet. Nie, mam czym strzelać. Dobra. Kurde. Rozdupcymy tu. Najgorsze jest to, że to nie ma celownika zbytnio. Bo jak tak zrobię, to zwykle jest celownik w różnych broniach, a tutaj właśnie nie ma. I to jest ten problem, ale to jest sklep z militariami, jeden z trzech. Więc po prostu go sobie obrabuję. Wezmę tutaj rzeczy. Ta gra oczywiście, jakby ktoś pytał, to jest darmowa na Steamie. Możecie sobie w nią pograć. Dobra. Bierzemy tutaj katanę. Bo to jest chyba aktualnie najmocniejsza broń, jaką mam. I tutaj powinna być broń. I jest broń. I to dosyć mocna. Nie mam miejsca. Dobra, to mam pomysł. Zrobimy tak. Się wymienimy z tym. To wydupimy. I bierzemy karnister. Ok. Jest jeszcze granat. O. Granat się może przydać na tego dużego zombie. Tylko... Kurde. Dwójka. Dwójka. Jezus Maria! O nie, to jest ten pies głupi. O nie, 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 nie. Proszę, zostaw. Zostaw. Dobra, uff. Bo on jest na serio trudny do pokonania, bo jest nie dość, że szybki. To jeszcze ma... Kurde, to jeszcze daje to wykrwawienie głupie. Nie bądź psem. Nie bądź psem. Dobra, wyrzucił tylko rolkę, ale lepiej, żeby wyrzucił tylko rolkę, niż gdybym miał jeszcze zabić. To jest anime shop. Dosłownie. Mogę ją skrzywdzić. Lubię. To jest jakieś auto. Mustang. Bardziej się chyba opłacała mi tamto auto moje. Ale myślę, że skoro teraz wychodzę z serwera za chwilę pewnie, to myślę, że po prostu odpompuję z niego paliwo. Albo nie, bo ja tego... To myślę, że po prostu postaram się ukryć to auto. W jakimś ciemnym lesie. Tam, to jest galeria. Dobra, widzowie, jedziemy tam autem szybko do jakiegoś miejsca, gdzie można go schować. Na jakimś zadupiu.
Mam te spodnie militarne. Dobra, bierzemy jeszcze tę amunicję, bo się przyda oczywiście. I idziemy schować to auto. Pojedziemy do jakiegoś lasu. I tam po prostu zrobię logout. Myślę, że to jest mądre posunięcie. A w następnym odcinku pojedziemy sobie w takie miejsce jak gas station, bo tutaj tam może być to ta rzecz do naprawiania samochodów. Po prostu myślę, że sobie zostawię to auto przy tej rzeczce. Jeziorku, no. Więc se tak nawrócę. Jak tam? Bo tutaj można teoretycznie na tą drogę wjechać, tylko... Dobra, ciul, wjeżdżam na tą drogę. Na tą... Bo to jest autostrada z dwoma bazami wojskowymi, ale no właśnie. W sumie ciula zrobiłem. To i tak muszę zjechać na dół w takim razie. O nie, tylko 14%. Dobra, muszę ostrożniej tym samochodem jeździć. Bo on mi serio wybuchnie za chwilę. Dobra. No. Ja mówiąc ostrożniej. Na szczęście nie zadało mi HP, bo... W sensie autu. No nie, no nie, no nie, no nie. Nie gadaj, że utknąłem. No utknąłem. O stary. Dobra. To myślę, że po prostu dzisiaj się przejdziemy na to gas station jednak. Teraz pytanie, czy jest to do naprawiania aut. Jest tylko... Uuu. A, zablokowane. To nie chcę, to nie chcę. Bo i tak bym w sumie nie mógł wziąć to. No nie, nie gadaj, że nie ma. Tutaj kasa jest, ale ciul mi kasa. W tej grze się do niczego nie przyda. Tutaj jest to miejsce, co bunkier jest. Muszę zrobić tego Pismo Święte. Ale nie pamiętam, jak to się robiło i nie mam nawet do tego rzeczy. Dobra, nie ma tutaj tego do podnoszenia samochodu. Jeszcze ewentualnie może być w pączkarni, bo to jest pączkarnia. Free water. W Polsce to niespotykane. Sprawdzę szybko za ladą. Jest nóż kuchenny. Kolejny nóż kuchenny. Nie wiem, czemu był w piekarniku. Ale nie wnikam w tajemnicę robienia pączków.
Tych drzwi nie możemy otworzyć. Dobra, tak więc myślę, że na tym pięknym tarasie jakaś baza tam jest. Uuu. Uhuhuhu. No to na ciul mi to, jak ja mogę mieć taką broń. Wody. Wody przeniosę tutaj po prostu. Ale myślę, że teraz zrobię tak. Zrobię equip. T. Zdejmę to. Wyciągnę magazynek. I teraz wywalę to. Zrobię to equip. I wezmę. Jak to emising? Faktycznie, dobra. Zrobię tu. Teraz zrobię tu. I wyrzucę te dwie rzeczy. Kurde, znowu mi się zminimalizowała gra. I wejdę, wezmę ten magazynek. Dobra, tak więc myślę, że na tym pięknym tarasie się pożegnamy. Jeśli chcecie więcej kontynuowania tej przygody, napiszcie w komentarzu, to zrobię oczywiście drugi odcineczek. Tak więc dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia i cześć!